Wakacje kiedy tylko chcesz. Regularna wypłata nawet kilka razy w miesiącu. Podwyżka co roku. dziesięć, piętnaście, może nawet dwadzieścia procent. Tak do końca życia. Brzmi jak posada w jednej z najlepszych firm na świecie. Co jeśli wam powiem, że nie musicie w tej firmie nawet pracować? Brzmi zbyt pięknie, prawda? Owszem, jest to możliwe do osiągnięcia. Wymaga to trochę poświęceń, ale może zapewnić wam właśnie taką wcześniejszą emeryturę. I jest to oczywiście jak najbardziej osiągalne. W zeszłym roku portfel finansowej podróży z samych dywidend zarobił sto pięć dolarów. W tym roku celujemy na przekroczenie trzystu dolarów z wszystkich dywidend. Zobaczymy, czy to się uda. Liczę, że tak właśnie będzie, ale przejdźmy do rzeczy. Jak osiągnąć to wszystko, o czym wspomniałem na wstępie filmiku. Musimy sobie jednak postawić pytanie, ile faktycznie potrzebujemy tych pieniędzy, żeby żyć z tych dywidend, no i mieć tą emeryturę, nie przychodzić do pracy, wstawać o której się chce, iść, kładź o której się chce, robić co mamy ochotę. Pomocą przychodzi nam oczywiście świetna ankieta na YouTube, którą zrobiłem na samym początku istnienia kanału, po to, żeby no te głosy się zebrały. Całe szesnaście osób odpowiedziało, także będziemy sobie tutaj operować na tych głosach, które zebraliśmy. Zdecydowana większość oddała głosy na kwotę dziesięć tysięcy złotych, więc najpierw od tej kwoty zaczniemy wyliczać wszystko w naszym kalkulatorze, ale też oczywiście spojrzymy na inne kwoty, które były w ankiecie. Żeby nam się łatwiej rozmawiało, możemy założyć, że osoba pierwsza, Adam, potrzebuje około sześciu tysięcy złotych, żeby spełnić swoje wszystkie potrzeby, zachcianki, opłacić rachunki, wyjść na miasto, czy nawet zainwestować raz w miesiącu pewną określoną kwotę. Kinga już do pełnego szczęścia na takim samym poziomie, powiedzmy, szczęścia, jakim Adam żyje, potrzebuje już ośmiu tysięcy złotych. Natomiast Damian, żeby zaspokoić swoje wszystkie potrzeby, opłacić rachunki, potrzebuje aż dziesięć tysięcy złotych. Każdy ma inne zarobki, ale w tym przykładzie powiedzmy, że wszyscy inwestują równą kwotę miesięcznie, tysiąc złotych. Najpierw pokażę Wam na przykładzie kilku firm z portfela finansowej podróży. Na pierwszy ogień idzie firma Altria. Część osób oglądających może kojarzyć tą firmę z produktów Marlboro. U nich dywidenda jest na poziomie dziewięć przecinek trzy procent, czyli każde zainwestowane sto złotych daje nam wypłatę dziewięć Dokładnie trzydzieści siedem groszy w ujęciu rocznym. Każdy tysiąc to już dziewięćdziesiąt trzy złote, a dziesięć tysięcy to aż dziewięćset trzydzieści siedem złotych. Średnioroczne podwyżki dywidendy przez okres dziesięciu ostatnich lat dla firmy Altria to siedem przecinek sześć dziesiątych procent, czyli co roku średnio z ostatnich dziesięciu lat mamy podwyżkę dywidendy właśnie te siedem procent. Kolejną akcją dla przykładu to firma Apple. Obecnie zero przecinek pięć dziesiątych dywidendy, ale średnioroczny wzrost przez okres dziesięciu lat już mamy na poziomie prawie osiem i pół procenta. Dlatego dla przykładu sto złotych zainwestowane da nam tylko rocznie pięćdziesiąt dwa grosze, tysiąc złotych to pięć złotych dwadzieścia groszy, a dziesięć tysięcy to pięćdziesiąt dwa złote. Ostatnim przykładem, jednym z nowych nabytków w portfelu finansowej podróży, firma Mastercard. Tutaj dywidenda prawie identyczna jak w firmie Apple, czyli pół procenta miesięcznie, dokładnie zero przecinek pięćdziesiąt sześć setnych, ale dywidenda rośnie nam średnio przez ostatnie dziesięć lat na poziomie dwudziestu trzech procent. Świetny wynik, to tak jakby co cztery lata dostawać dosłownie dwa razy tyle, e, z wypłaty. No i tutaj tak samo, jeśli chcie-, chcemy zainwestować jednorazowo w Mastercard, e, sto złotych da nam pięćdziesiąt sześć groszy, tysiąc pięć złotych sześćdziesiąt groszy, a dziesięć tysięcy to jest już pięćdziesiąt sześć złotych rocznie. Znamy już przybliżone liczby. Sprawdźmy teraz, ile trzeba tych pieniędzy, żeby jednorazowo mieć już tą emeryturę. Dla przykładu Altria potrzebujecie tak naprawdę siedemset trzydzieści tysięcy, żeby mieć już tą emeryturę z dnia na dzień. Firma Apple nie jest już tak łaskawa. Jak widzicie na grafice, potrzeba trzynastu milionów osiemset czterdzieści sześć tysięcy, no przy, e, średnim zapotrzebowaniu siedemdziesięciu dwóch tysięcy, czyli sześciu tysięcy złotych dokładnie. Ostatnia firma to firma Mastercard. Oni mają odrobinę większą dywidendę od Apple'a, ale jak widzicie dalej jest to wymagane dwanaście milionów osiemset pięćdziesiąt siedem tysięcy. Jak widzicie, jest to ogrom pieniędzy, jeśli chcecie zainwestować jednorazowo w takie firmy. Znamy już kwoty, ale coś nie pasuje. No tak, nikt chyba z nas oglądających nie ma trzynastu milionów złotych wolnych. Chyba że macie, to nie wiem po co Pamiętajcie też, że istnieje coś takiego jak inflacja. Przy horyzoncie inwestycyjnym trzydzieści czy nawet czterdzieści lat, sześć tysięcy złotych dzisiaj, za czterdzieści lat, no będzie tak naprawdę wartością dwudziestu tysięcy złotych, żeby opłacić mniej więcej te same rachunki. Za chwilę wszystko pokażę Wam na przygotowanym właśnie wykresie przeze mnie. Zanim pokażę Wam jeszcze ten wykres, tą tabelę, musimy pamiętać o jednej dość ważnej rzeczy moim zdaniem. O przeciętnej długości życia. Jak podaje G U S, w dwa tysiące dwudziestym drugim roku średnia długość życia u mężczyzn to jest około siedemdziesięciu czterech lat. Kobiet, no jest to trochę dłużej, jest osiemdziesiąt jeden lat. Daje nam pogląd, jak długo nacieszymy się wygodnym życiem przy wcześniejszej emeryturze. Tutaj zaczyna się ta trochę bardziej swobodna część odcinka. Jak pamiętacie, mieliśmy te trzy osoby, które w odcinku, powiedzmy Adam, Kinga i Adrian, które już postanowiły sobie oszczędzać, tak? No i zaczynają od poziomu tysiąca złotych oszczędzania. Każdy ma trochę inne zarobki, więc jak widzicie, w tym momencie, e, Adam zaczyna swoją finansową podróż. No i w pierwszym roku, a tak naprawdę przez cały okres jego oszczędzania, stopa inflacji będzie wynosić około trzech procent. W pierwszym roku sześć tysięcy na spokojnie wystarczy, tam drobne różnice, jakieś sześć tysięcy sto, nie będzie problemu. Tak na przykład przy okresie dziesięciu lat, jak tutaj widzicie, sześć tysięcy zamienia się nam w osiem tysięcy. Patrząc na wykres, widzicie sześć tysięcy przy dziesięciu latach, przy dwudziestu przekroczy nam sporą, sporą granicę, no i w pewnym momencie za czterdzieści lat, jeśli Adam dalej będzie chciał inwestować, no będzie już nie potrzebował sześć tysięcy, a ponad dwadzieścia. Większość, które robi takie właśnie wyliczenia, ile potrzebuje do przeżycia za dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści lat, nie bierze pod uwagę inflacji. Jest to moim zdaniem taki dość podstawowy błąd, no bo ta inflacja dalej jest, te ceny rosną, ona nie jest niewidoczna, zawsze jest, tylko ktoś o niej po prostu zapomina. Sprawdzimy sobie też koszt życia Kingi. Po wpisaniu ośmiu tysięcy nasza magiczna tabela przyjmuje już nowe wartości i jak widzicie osiem tysięcy przez dziesięć lat zamienia się już w jakieś dziesięć tysięcy. I patrzymy dalej. Kolejne dziesięć lat inwestowania dla Kingi to już nie osiem tysięcy, nie dziesięć tysięcy, a piętnaście tysięcy w dwudziestym roku oszczędzania, żeby pokryć jej wszystkie potrzeby, przy założeniu, że Kinga będzie miała taki sam poziom życia jak do tej pory.
Kolejne lata, no to już poziom prawie dwudziestu tysięcy złotych, to jest tak naprawdę początek trzydziestego roku oszczędzania, więc możemy sobie delikatnie przesunąć kursor i już mamy powyżej dwudziestu tysięcy złotych, jak widzicie, a czterdziesty rok oszczędzania to już prawie dwadzieścia siedem tysięcy złotych przy zachowaniu trzyprocentowej inflacji. Sprawdźmy jeszcze, co u Adriana. Jeśli ma dziesięć tysięcy złotych wydatków tych kosztu, kosztów życia, no to jak widzicie, po dziesięciu latach Adrian będzie potrzebował już prawie trzynastu i pół tysiąca złotych, żeby mieć taki sam standard życia. Kolejne dziesięć lat, no to Adrian potrzebuje osiemnaście i pół tysiąca, osiemnaście i pół tysiąca złotych, żeby utrzymać ten sam styl życia. Kolejne dziesięć lat, no to macie już dwadzieścia i dwadzieścia, prawie dwadzieścia pięć tysięcy, no w zaokrągleniu, a czterdziesty rok oszczędzania dla Adriana to trzydzieści cztery tysiące miesięcznie. Teraz przejdziemy do mojego ulubionego elementu tego odcinka, tego fragmentu, ponieważ bardzo, bardzo długo i namiętnie przygotowywałem ten kalkulator, który tutaj taka informacja, może część osób czytała, będzie dostępny na Patreonie, który tutaj zamierzam dla kanału przygotować. To będzie takie wsparcie dla kanału. Myślę, że wiele osób będzie chciało z tego skorzystać, a przynajmniej mam taką nadzieję. Naprawdę bardzo mocno się napracowałem. Nie ma czegoś takiego na internecie, a przynajmniej nie ma czegoś takiego tak łatwo dostępnego. Oczywiście, jeśli ktoś trochę potrafi te rzeczy, wystarczy, że spojrzy sobie na taki kalkulator i sam go sobie przygotuje, ale dla osób, które dopiero zaczynają, które nie są może aż tak, że tak powiem, dobre w Excel, myślę, że śmiało można wykupić sobie Patreona, no i cieszyć się takim właśnie kalkulatorem. On z miesiąca na miesiąc będzie usprawniany, będzie więcej funkcjonalności, to będzie dostępne, tak jak mówię, dla wszystkich osób, które będą chciały się tym Patreonem zainteresować. Będę tam wszystko udostępniał. Link myślę, że też już zostanie niedługo wrzucony do kanału. W takim razie zaczniemy sobie od tego naszego przykładowego Adriana, Adama, przepraszam, który ma koszty miesięczne życia na poziomie sześciu tysięcy złotych, ale Adam wybrał inwestowanie w Mastercarda. Jak tu widzicie, mamy już wszystko chyba wpisane. Wprowadzamy dokładnie ostatnie poprawki. No i sprawdźmy sobie. Przez pierwszy rok, dwa lata Adam oczywiście nie posiada dalej tej niezależności finansowej.
Ale przy takim wzroście dywidendy startowej myślę, że długo nie zajmie tutaj, żeby osiągnąć tą niezależność finansową. Więc jedziemy sobie w dół, jedziemy, jedziemy, jedziemy i jeśli Adam będzie inwestować wszystkie dywidendy, które otrzyma, już przy piętnastym roku życia, inwestowania, <laughs> przepraszam, będzie miał tą niezależność finansową. Czyli zakładamy, że Adam zaczyna inwestować w wieku osiemnastu lat, już tysiąc złotych miesięcznie zakładamy, no to w wieku trzydziestu trzech lat, dobrze liczę, już jest niezależny finansowo. Sprawdźmy sobie teraz, ile czasu Kindze zajmie no, dojście do tej niezależności finansowej. I jak widzicie, nie piętnaście lat, ale szesnaście lat. Rok dłużej już musi Kinga poczekać. Sprawdźmy, jak Adrianowi to pójdzie. I tutaj również niewiele więcej, bo szesnaście i pół roku przy inwestowaniu w Mastercarda na przykład. Ale sprawdźmy sobie osobę, która na przykład koszty życia ma na poziomie właśnie trzech i pół tysiąca złotych. Jak szybko jest w stanie dojść do niezależności finansowej. Mamy trzynasty, chyba szczęśliwy rok przy wpłacie tysiąca złotych. Tak jak mówię, nie będę tutaj e, robić mnóstwa przykładów. Kalkulator będzie udostępniony na Patreonie, żebyście się mogli nim pobawić. Gorąco zachęcam, żeby wykupić sobie chociażby nawet na miesiąc tego Patreona, zobaczyć, jak to wszystko działa, pobawić się tym kalkulatorem, a jeśli się Wam spodoba, no to jak najbardziej również zachęcam do tego, żeby zostać ze mną na Patreonie. Bardzo Wam wszystkim dziękuję. Mamy już prawie sześćset subskrybentów na kanale. Coraz więcej osób ogląda kanał Finansowej Podróży. Mam nadzieję, że się podoba wszystkim to, co udostępniam. Mam nadzieję, że udostępniacie może jakimś swoim znajomym, pokazujecie, że to inwestowanie wcale nie jest takie trudne. Potrzeba trochę czasu, cierpliwości przede wszystkim. No i nie bać się tego inwestowania, bo to, to we wszystkim chodzi. To jest niestety psychologia w, pewie, w pewnym stopniu. Nie ma się czego bać. Trzeba rozmawiać o pieniądzach. Moim takim celem jest rozmawiać właśnie, przełamać ten temat tabu inwestowania czy samych pieniędzy. No a z czasem może jakieś książki, może jakieś programy edukacyjne, kto wie, jak się kanał rozwinie. Na ten moment bardzo Wam wszystkim dziękuję. Mam nadzieję, że się oprawa podoba. Staram się z każdego odcinka trochę więcej wyciskać. Komputer jest do obróbki, nowy, także lecimy z kanałem w tym roku. Myślę, że uda się spokojnie przebić te tysiąc subów, także celujemy na dwa tysiące subów i dalszy rozwój kanału. Pozdrawiam Was wszystkich, dzięki bardzo za oglądanie, trzymajcie się, cześć!